Musicie być mocni tą mocą, którą daje wiara.
Do Brzozowa tłumnie zjeżdża młodzież z archidiecezji przemyskiej na 12. spotkanie młodych pod hasłem Błogosławieni Czystego Serca. Jest szumnie i radośnie. W dwóch domach powstającej wioski dziecięcej w Brzozowie zakwaterowana została grupa 55 ewangelizatorów Szkoły Nowej Ewangelizacji Archidiecezji Przemyskiej. Ewangelizatorzy to młodzi studenci, którzy zgłosili swój udział do posługi ewangelizacyjnej podczas spotkania młodych. Wspólnota ta liczy kilku kapłanów i kilkadziesiąt osób świeckich współpracujących w dziele ewangelizacji. Ofertą szkoły są m.in. kursy ewangelizacyjne, rekolekcje szkolne, rekolekcje i misje parafialne.
Głównym takim czasem naszego działania będzie dzień jutrzejszy, to znaczy sobotni. Podczas pracy w grupach wyruszamy na tak zwaną siatkę, to znaczy na indywidualną ewangelizację. No niestety nie wszystkie dzieci, młodzież, która tutaj przyjeżdża, trafia na spotkanie w grupach, więc my właśnie w tą taką cudzysłowiową siatkę chcemy ich złapać, porozmawiać z nimi, dzielić się swoim doświadczeniem wiary i też starać się zaprosić, doprowadzić do tego, aby zaprosili Jezusa do swojego życia. Po obiedzie, zanim zaczną się jeszcze oficjalne punkty programu, przygotowujemy taki flash mob, to znaczy z różnych miejsc Brzozowa wyjdą specjalne lizaki zapraszające, ściągające młodzież w jedno miejsce, gdzie będzie wspólna zabawa, animacja, która zostanie przerwana na czas orędzia, świadectwa ewangelizacyjnego. Ponadto będziemy rozdawali cytaty ze Słowem Bożym, będzie możliwość skorzystania ze spowiedzi w tak zwanych mobilnych konfesjonałach. Będziemy się starali także wejść chociażby na projekcję filmu Bóg nie umarł, by tam też po projekcji filmu też poprowadzić pewne podsumowanie, wygłosić orędzie ewangelizacyjne. Też myślę, że koło kościoła podczas koncertu Michała Szuby też będziemy tam też chcąc rozdawać Słowo Boże, rozmawiać z ludźmi poruszonymi tymi treściami, aby w ten sposób też dzielić się swoim doświadczeniem wiary, aby też oni mieli szansę spotkania żywego z Chrystusem.
Uczestnicy są zadowoleni z gościnnego przyjęcia gospodarzy, państwa Bożeny i Andrzeja Bieńczaków w wiosce dziecięcej.
Jesteśmy z Przemyśla, jesteśmy Szkołą Nowej Ewangelizacji Świętego Jakuba Apostoła. To jest wspólnota, która łączy, która jakby współtworzy ogólną Szkołę Nowej Ewangelizacji w Polsce.
Czym się zajmujecie?
Wyszukujemy nowych metod, nowego dotarcia do ludzi, dzielimy się własnym doświadczeniem, tak aby dzielić się Jezusem, którego mamy w sercu, bo istotą ewangelizacji jest mówić o Jezusie, którego mam właśnie w sercu.
Za wami kilka fajnych projektów, między innymi Lato w Bieszczadach.
Tak, zgadza się. To jest jeden z takich naszych priorytetów, jeśli chodzi o cały rok formacji, bo formację zaczynamy we wrześniu, a właśnie kończymy wakacyjną ewangelizacją Bieszczadów.
Kto tworzy waszą formację?
Formację tworzą kapłani przede wszystkim, którzy są w naszej wspólnocie oraz ludzie z różnych wspólnot. To trzeba bardzo mocno zaznaczyć, że to jest wspólnota, to jest szkoła, która łączy ludzi z różnych wspólnot. To nie jest RAM, to nie jest oaza, tylko wszyscy chętni, którzy autentycznie wierzą w Jezusa Chrystusa, chcą się dzielić i chcą ewangelizować, wyjść do człowieka.
Dziękuję. A jak będzie wyglądała wasza działalność teraz podczas Dni Młodzieży?
Mamy na celu jako Szkoła Nowej Ewangelizacji wyjść do młodych podczas spotkania w grupach. Szkoła Nowej Ewangelizacji wychodzi w parach, aby ci, którzy też nie uczęszczają na te spotkania, aby mogli zobaczyć nas, porozmawiać z nami. Też proponujemy im modlitwę. I mamy właśnie zamiar wyjść do ludzi młodych, do tych, którzy poszukują w sercu Boga, aby po prostu zbliżyć się bardziej do wiary, przez wiarę do Pana Boga.
Dziękuję. A jak wasze wrażenia po przyjeździe do Brzozowa?
Bardzo miło. Zostaliśmy pozytywnie zaskoczeni warunkami, jakie mamy mieszkaniowe, ponieważ często zdarza się tak, że śpimy gdzieś po szkołach, po jakichś salach szkolnych, a tutaj mamy bardzo fajne mieszkanie, pokoje, łazienki. Zostaliśmy bardzo miło przywitani przez gospodarzy. Dbają o to, aby nam nic nie brakowało i jesteśmy bardzo zadowoleni. Myślimy, że będzie to bardzo dobry i owocny czas tutaj w Brzozowie.
A proszę jeszcze powiedzieć, gdzie zostaliście ulokowani?
W wiosce dziecięcej. Też się dowiedzieliśmy, że jesteśmy pierwszymi lokatorami tutaj tej wioski, z czego bardzo się cieszymy, ponieważ to jest też dla nas taki zaszczyt, że jako pierwsi możemy tutaj mieszkać. Są bardzo fajne warunki i bardzo fajna atmosfera także.
Dziękuję bardzo.
Oficjalne 12. spotkanie młodych rozpoczęło się zawiązaniem wspólnoty w kościołach stacyjnych w Bliznem, Brzozowie Kolegiacie, Humniskach, Krzyżówce, Przysietnicy i Starej Wsi. Nabożeństwu w Kolegiacie Brzozowskiej przewodniczył ksiądz biskup Adam Szal, który uroczyście przywitał młodzież.
I teraz, drodzy bracia i siostry, zechciejmy tak bardzo odpowiedzialnie przeżyć ten moment nabożeństwa, który za chwilę nastąpi.
Autorzy tego nabożeństwa zaproponowali zastosowanie szczególnego znaku. Chyba jeszcze nigdy nie przeżywaliśmy takiego znaku. Będzie to powtórzenie, symboliczne powtórzenie tego wydarzenia, które miało miejsce 3250 lat temu. Za chwilę naszej obecności ten Bożek, który tutaj jest wykonany i stoi na początku prezbiterium, zostanie roztrzaskany. Ale mam taką propozycję, abyśmy w postaci tego bożka roztrzaskali te nasze bożki, które są w nas. Abyśmy rzucili o ziemię to, co nas zniewala, niszczy, co jest naszym złym przyzwyczajeniem, co jest naszym bożkiem. Może przy tej okazji warto zrobić sobie jakieś postanowienie związane z naszym powrotem do domu, do naszych rodzin. Może będziemy bardziej zabiegali o to, aby formować swoją duchowość, swoje wnętrze duchowe. Może sięgniemy częściej do Pisma Świętego, a może potrafimy dzień, tydzień przeżyć bez komórki, bez internetu, bez takiego czy innego marnowania czasu na te środki, które służą człowiekowi, ale nadużywane mogą go zniewolić. Może będziemy bardziej otwarci na drugiego człowieka i popatrzymy na niego nie jak na przedmiot, ale na osobę, która ma swoją godność. Może tak popatrzymy na moją sympatię, mojego chłopaka, moją dziewczynę. Może docenimy w nim to, co jest najważniejsze. Może pomyślimy o tym, że mamy razem się zbawić. Może to przeleci przez naszą myśl i to będzie naszym sukcesem. Pomyślmy o tym. I jakby te wszystkie bożki, które nas niszczą, które nas zniewalają, niech zostaną roztrzaskane i niech w ich miejsce każdy z nas postawi tego jedynego, prawdziwego Boga, który jest naszym Zbawicielem. Amen.